Dzisiaj tematem jest miłość bliźniego w naszej kolejnej konferencji. Ja rozumiem, że pewne rzeczy mamy wykonane, w sensie takim, że my wiemy, że Bóg nas kocha. Wiemy, że grzech nas zabija. Wiemy, że jest ktoś, kto nas z tego grzechu wyzwolił. I wiemy, że ten Bóg ma być dla nas pierwszy. Wiemy, że możemy się z Nim spotykać w modlitwie, w dowolnej formie modlitwy. To jest spotkanie z Nim. I to jest wszystko pewną bazą. Chciałbym teraz tak zapytać, no to właściwie czego tak właściwie nauczał Jezus? I jesteśmy w miejscu, kiedy mówimy Bogu tak. Wiemy i wyznajemy, że On jest pierwszy. Wiemy, że chwała jest należna Jemu. Wiemy, że chcemy się oddać w prowadzenie Duchowi Świętemu. To jest wyjście do zadania pytania, co mam robić, jaką postawę w życiu mam przyjąć. W Dziejach Apostolskich strażnik w więzieniu pyta Pawła i Sylasa: panowie, co mam czynić, aby się zbawić? W Ewangelii również mamy takie pytanie skierowane do Jezusa: nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Takie pytania mają sens. Możemy się o to też pytać. Szukamy odpowiedzi w piśmie, w tradycji, w katechizmie. Co mam czynić? W rozdziale piątym Ewangelii Jezus skomentował niektóre fragmenty dekalogu. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. I mówi gdzie indziej tak. Pójdźcie błogosławieni u Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, albo spragnionym i daliśmy Ci pić? A król im odpowie: zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. I to nas kieruje na uczynki, że nasza wiara musi skutkować uczynkami. Ale jednocześnie wiemy, że łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, jest darem od Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. No to uczynki czy nie uczynki? Możemy się pytać.
Inny fragment. Nauczycielu, całe, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Czyli w Starym Testamencie już mamy zapis, że mamy kochać Boga i bliźniego. Pierwszy list świętego Jana mówi: taka bowiem jest nowina, którą usłyszeliście od początku, że mamy się wzajemnie miłować. Przykazanie zaś Jego jest takie, abyśmy wierzyli w imię Jego Syna Jezusa Chrystusa i miłowali się wzajemnie, tak jak nam nakazał. Takie zaś mamy od Niego przykazanie, aby ten, kto miłuje Boga, miłował też i brata swego. Zatem przykazaniem Jezusa, które musi nas, nam zbudować nasze życie, jest to, abyśmy się wzajemnie miłowali. I bardzo jasno Jan opisuje sytuację, w której ktoś wymyśli sobie wersję miłości Boga bez miłości bliźniego. Napisze tak: jeśli by ktoś mówił, miłuję Boga, a brata swego nienawidził, jest kłamcą. Albowiem kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Katechizm Kościoła mówi w punkcie dwa tysiące sześćdziesiąt dziewięć: nie można okazywać czci drugiemu człowiekowi i zarazem nie czcić Boga jego Stwórcy. Nie da się wielbić Boga, nie miłując wszystkich ludzi, Jego stworzeń. Wszystkich, wszystkich ludzi. I będziemy się zastanawiać potem, jeśli w, w Afryce biega jakiś pigmej, to jak mamy go kochać? A mamy go kochać, bo mamy kochać wszystkich. I Jezus podnosi poprzeczkę. Już nie mówi, że mamy miłować bliźniego tak jak siebie samego, tylko mówi: przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy się tak wzajemnie miłowali. I teraz jest pytanie do was. Miłujecie bliźnich tak jak Chrystus ich miłował? Nie da się kochać bliźnich tak jak Chrystus bez wejścia z Nim w relację i w pełną komunię. To tak naprawdę On w was to będzie robił. On będzie nas do tego uzdalniał.
I w tym samym tutaj liście zaraz następne zdanie jest takie. Potem wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. No to panowie pytam, czy ludzie patrząc na ciebie, na mnie, na nas, poznają, że my jesteśmy inni, różni od świata w takim pozytywnym sensie? W naszych spotkaniach synodalnych nam mocno wybrzmiewało, że ludzie nie chcą się przyłączać do naszej wiary, bo nie widzą w tym nic pozytywnego poza zakazami. No to znaczy, to też nie, to nie są pozytywy, ale po prostu widzą, że my jesteśmy ludźmi ograniczeni zakazami jakimiś, a nic takiego atrakcyjnego nie ma. To nie widzą, że, że my się kochamy wzajemnie i jesteśmy, nie wiem, z tego powodu radośni i tak dalej. Kogo mamy kochać? Już tam wstępnie powiedzieliśmy, że wszystkich, ale mówimy dalej, zapytano jest Jezusa, kto jest moim bliźnim? Odpowiedzią jest przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Kto jest, a kto jest moim bliźnim? Jezus nawiązując do tego rzekł, pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha, wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go ograbili, ale jeszcze rany mu zadali, zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego, opatrzył mu rany i pielęgnował go. Następnego dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi, rzekł, miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział, ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł, idź i ty czyń podobnie. Samarytanin w oczach Żydów to był ktoś obcy, to był poganin. Jego się mijało, nie nawiązywało stosunków, nie rozmawiało. Nawet jak Jezus rozmawiał z Samarytanką, to to był skandal i zdziwienie. Jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić. I w związku z tym ten Samarytanin, który pomagał pokrzywdzonemu, to było coś niebywałego. Bliźni to nie jest tylko moja rodzina, moi sąsiedzi, moja wspólnota, moja lokalna społeczność, moja wspólnota narodowa, czy, czy nawet wszyscy chrześcijanie. Mówi, Jezus mówi tak. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią? Jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią?
Więc uwaga, jeśli kochasz tylko swoich bliźnich, swoją rodzinę, swoje dzieci, to jesteś zwykłym poganinem, bo dla chrześcijan jest dużo poważniejsze wyzwanie. Benedykt szesnasty w encyklice Deus Caritas Est. Miłość bliźniego polega właśnie na tym, że kocham w Bogu i z Bogiem również innego człowieka, którego w danym momencie może nawet nie znam lub do którego nie czuję sympatii. To mówi Benedykt szesnasty. Uczę się patrzeć na inną osobę nie tylko jedynie moimi oczyma i poprzez moje uczucia, ale również z perspektywy Jezusa Chrystusa. Jego przyjaciel jest moim przyjacielem. Czyli to, to robimy Jego mocą. W związku z tym wniosek jest taki prosty. Kochaj wszystkich, to jest przykazanie Jezusa. Postawą serca będzie żywa relacja z Jezusem, będzie uwielbienie Boga, będzie zjednoczenie z Nim, ale taką postawą naszą będzie miłość, wykonywanie dzieł miłości i to czynem, a nie tylko słowami. Dzieci nie miłujemy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Więc nasze życie duchowe będzie się opierało o relację z Chrystusem i oddawanie Mu czci i chwały, uwielbienie, spotykanie Go na modlitwie. Sakramenty będą w tym pomagały. Będziemy naszą religijność przeżywać w różnych formach pobożności, w różnych rodzajach nabożeństw. Ale przejawem wiary i miłości do Chrystusa na tym doczesnym świecie będzie miłość bliźniego. A jeśli ktoś wymyśli sobie, że jego wiara zrealizuje się bez miłości bliźniego, jeszcze raz czytamy: nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. A On nam powiedział, nowe przykazanie daję wam. On powiedział, i co jest wolą. To samo mówi święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice, a miłości bym nie miał. Gdybym rozdał na jałmużnę całą swoją majętność, a miłości bym nie miał, byłbym niczym, nic mi nie pomoże. I na samym końcu tego hymnu jest: tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość, te trzy. Największa z nich jednak jest miłość. Miłość jest większa niż wiara. I tu, tu naprawdę trzeba na to zwrócić uwagę. I teraz chodzi o, o pewną kolejność. Jeśli wymyślimy sobie uczynek, Na przykład yy, wynikający z zasad, czyli leży torba z pieniędzmi i ponieważ ja przeczytałem nie kradnij, to ja tej torby nie wezmę, bo przeczytałem nie kradnij i całe życie potem będę żałował, że nie ukradłem. No zrobiłem dobrze, no znaczy no nie ukradłem. To, to, to jest słabe, bo to nie o to chodzi. Zupełnie, żeby realizować w ten sposób zakazy. Więc przyjmujemy wiarę. Jezus w komunii uzdalnia nas. Jezus w komunii uzdalnia nas do miłości, a miłość zrealizuje się uczynkami dopiero w tej kolejności. I tutaj na dzisiaj ja będę kończył, natomiast ja nie sądzę, żebyście byli mądrzejsi od tego gadania, bo we mnie to pracuje już od lat. Na następnym spotkaniu chciałem wam powiedzieć, co ja odkryłem i to, i to mnie bardzo fajnie prowadzi, tak mi się wydaje, co to jest miłość. Bo jak, do, jak nie wiemy, co to jest miłość, są definicje różne. Ksiądz Chmielewski mówi, że miłość to jest czas poświęcony drugiemu człowiekowi, kto inny, tam jakieś, tak, jak, jakieś definicje. Ja, mam, ja sobie znalazłem pewną swoją definicję, która zresztą w latach całych gdzieś mi się tak rozbudowała, rozbudowywała o kolejne elementy niezbędne, żeby było taką, taką uniwersalną definicją. I dopiero jak tą definicję sobie opowiemy, może z pewnymi przykładami na następnym spotkaniu, to może jakoś to się powyjaśnia i to będzie nas prowadziło do jeszcze kolejnego spotkania, gdzie będzie służba.